Jeszcze nie tak dawno temu obowiązek uczenia czy wychowywania dzieci spoczywał na rodzicach. W tej chwili zostało to przerzucone na obce instytucje, obce rodzinie, a także na ludzi zupełnie obcych także tym osobom. Generalnie tych wszystkich podstaw życia, tych wszystkich umiejętności przeżycia w niesprzyjających okolicznościach młode osoby nabywały od swoich rodziców i od swoich dziadków. To trwało całe pokolenia, dlatego pozwoliło na taki rozwój. Natomiast w tej chwili sytuacja się diametralnie odwróciła. Rodzice dbają w najlepszym wypadku o wygodę swoich dzieci, natomiast nie uczą ich podstaw takiego dostosowania się do zmiennych warunków, do warunków, które są dla nich niebezpieczne czy niekorzystne. Są tylko nieliczne wyjątki, kiedy to rodzice właśnie wprowadzają w dzieci w te wszystkie zawiłości, tajemnice tego życia, takiego trudnego życia w zgodzie z etosem pracy, z umiejętnością nabywania wiedzy, umiejętnościami także manualnymi przetwarzania materii na coś, co jest korzystne dla człowieka. Dlatego no, ta sytuacja wydaje się dosyć dramatyczna w razie załamania się ogólnych warunków na świecie, ogólnych warunków w tym kraju. No, większość pokolenia nie jest w stanie sobie poradzić bez uciekania się do przestępstw. Dlatego, że dla nich to będzie jedyna droga zdobycia pożywienia, ubrania czy tych dóbr takich, które są materialne. Jest to taki oczywisty dosyć wniosek, ponieważ no, wystarczy zwrócić uwagę na pokolenie, które żyło 50 lat temu, 20 lat temu, a na to, które jest nam współczesne. Są nieliczne przypadki, które naprawdę wzbudzają podziw i w szczególności są to takie osoby, które właśnie wyniosły to ze swoich domów, wyniosły to od swoich rodziców czy od swoich dziadków i Pamięć o tym pozostała w nich i umieją sobie radzić z wieloma trudnościami. W tej chwili, jeżeli ktoś umie sobie radzić w życiu, to bardzo często jest po prostu kombinatorem, a nie jest osobą pracowitą, która w pocie czoła umie przetworzyć to wszystko dla własnych korzyści, czy dla korzyści w ogóle społeczeństwa, czy ogółu. Trudne czasy tworzyły wyraziste osobowości, tworzyły ludzi takich twardych, prawdziwych mężczyzn, prawdziwe kobiety. W tej chwili właśnie takie wygodnictwo i dbanie o takie formy takiej rozrywki, takiej pustej rozrywki i takiego życia leniwego spowodowało, że ci ludzie mają bardzo słabą psychikę. Nie umieją też się odnaleźć w trudnych warunkach. Ich psychika nagle się załamują, kiedy napotykają bardzo drobne trudności z naszego punktu widzenia. To powoduje, że bardzo wiele osób właśnie korzysta z pomocy psychiatry czy innych osób. Oni są nieprzystosowani. Ich dojrzałość jest także znacznie opóźniona ze względu właśnie na wychowanie, ale właściwie na brak wychowania. Widzimy, że brak na przykład dostępu do sieci jest dla nich po prostu tragedią osobistą. Nie wspominając nawet, że te osoby, gdyby się znalazły w takich wyzywających, trudniejszych okolicznościach i musiały po prostu ratować swoje życie poprzez rozpalenie ognia, no to nie byłyby w stanie tego dokonać. To jest po prostu coś, co wydaje się śmieszne z punktu widzenia naszych dziadków. Te osoby w ogóle są nieporadne, dlatego że nawet mając wszystkie materiały, wszystkie potrzebne do tego rzeczy, czyli mając jak gdyby coś, co wznieci im ten ogień, coś, co jest tym materiałem zapalnym, nie są w stanie po prostu wykorzystać tego, nie są w stanie tego połączyć. No to jest rzeczywiście dramat i to na bardzo dużą skalę i to można bardzo łatwo przetestować, ponieważ wystarczy tych ludzi zostawić z takimi, tych młodych ludzi oczywiście, zostawić z tymi wszystkimi materiałami, narzędziami i może się to obrócić nawet w tragedię, ponieważ nie będą umieli wykonać prostych czynności, takich, które umożliwią im to przystosowanie. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że zatracili z oczu te podstawowe potrzeby człowieka. To, co jest niezbędne do życia. Człowiek musi umieć zaspokoić przede wszystkim te niezbędne potrzeby, w razie gdyby mu zabrakło wszelkich innych środków, wszelkich innych, te potrzeby by się rozleciały, wszelkie inne by znikły. Musi zadbać o te podstawowe potrzeby. Musi umieć tego dokonać. Natomiast Brak wychowania w tym zakresie spowodował, że ci młodzi ludzie nie są w stanie temu podołać, nie są w stanie połączyć tego wszystkiego dla swoich własnych korzyści, czy dla uratowania swojego życia, czy życia innych, bo to też jest ważne, ponieważ jeżeli my posiadamy pewne umiejętności, czy umiemy korzystać z pewnych zasobów, możemy pomóc sobie, możemy pomóc innym. Natomiast jeżeli nie umiemy, to jesteśmy raczej zdani na łaskę innych, jeżeli się tacy znajdą. Jeżeli się nie znajdą, no to cała grupa ludzi nie umie po prostu walczyć jak gdyby o te podstawowe rzeczy. Widzimy to nieraz na pewnych zdarzeniach, które się działy i dzieją się, kiedy grupy ludzi wyruszają na jakąś wycieczkę i nagle kończy się to ogólną tragedią. Większość ludzi na przykład ginie, czy znajduje się w stanie krytycznym, czy korzysta z pomocy tych wszystkich służb, które mają im uratować życie. Jest to po prostu nonsens, ponieważ ludzie, którzy nie umią się znaleźć w sytuacji, w którą wchodzą, no po prostu są idiotami. Jeżeli ktoś nie ma pewnych umiejętności, nie przeszedł pewnego szkolenia, nie ma pewnej wiedzy, nie powinien się wybierać w takie miejsca, które są dla niego zagrożeniem. Jeżeli wybiera się w takie miejsca, to powinien być na to przygotowany i też wyposażony w jakiejś części, ale nie w taki sposób, jak się obecnie też lansuje, że najlepsze wyposażenie trzeba mieć i da się rady przetrwać w najtrudniejszych okolicznościach. Otóż nie. Dlatego wiedza jest przede wszystkim, natomiast wyposażenie jest drugorzędne. I to wyposażenie na takim podstawowym, elementarnym poziomie. Natomiast poszerzanie tego wyposażenia przekłada się oczywiście na ciężar, który musimy dźwigać, a ciężar powoduje zmęczenie i powoduje zużycie pewnych zasobów pokarmowych, zasobów płynnych i człowiek po prostu może skończyć bardzo źle. To już mieliśmy takie przykłady, kiedy ludzie doskonale wyposażeni szli w jakieś bardzo wysokie góry, no i niestety ginęli. Tutaj właśnie chodzi, żeby zrównoważyć to, co się wie, co się umie i co się ma. Więc tutaj wymaga takiego no, pewnego zestawienia tych elementów i trzeba też wiedzieć, że się da pewne rzeczy zrobić. Ludzie muszą wiedzieć, że dadzą rady rozpalić ogień w deszczu, w śniegu, w różnych innych okolicznościach, że są w stanie po prostu odnaleźć szlak, odnaleźć kierunek, Są w stanie w trudnych warunkach zadbać o wodę, o żywność. No, to takie elementarne rzeczy, które no, muszą leżeć u podstaw tego. I to dawniej wszyscy ludzie umieli. Teraz, jak wspomniałem, umieją tylko nieliczni. Umieją też ci ludzie, którzy na przykład właśnie zajmują się wypasem owiec czy innymi tego typu formami życia, bo oni po prostu są na to skazani i dla nich to jest życie powszechne, to jest normalna czynność. Natomiast dla być może 90% ludzi jest to po prostu oderwanie od rzeczywistości, ponieważ oni nie żyją w realnej rzeczywistości, tylko w wirtualnej rzeczywistości, a wirtualna rzeczywistość odbiega od tego środowiska, w jakim ci ludzie egzystują. Wielu ludziom zatarły się priorytety. Priorytety obecnie opierają się na wygodnictwie, na luksusie, na rozrywce, na takim poszukiwaniu przyjemności i łatwości. Natomiast ludzie nie znają podstaw, nie mają rozeznania, nie mają też świadomości tego, co jest priorytetem w danych okolicznościach. Dlatego ci, którzy wybierają się do lasu, wybierają się na dłuższe wędrówki bez szlaku, poznają z powrotem wagę priorytetów, z powrotem przywracają ten system wartości i system tego, co jest najważniejsze, a co jest dopiero w dalszej kolejności. To można po prostu bardzo łatwo ocenić, obserwując takich ludzi. Ludzie po prostu z dala od takich wygód cywilizacyjnych, od tego komfortu, nagle zmieniają swoje priorytety. Zmienia się także podejście do wartości. Przewartościowuje się nawet całe życie. To właśnie koncentrowanie się na tym, co jest pościgiem za jakimś takim nowoczesną formą takiej przyjemności, powoduje u ludzi, że zanika to poczucie tych autentycznych potrzeb, które ma każdy człowiek. A te potrzeby są bardzo niewielkie w istocie i opierają się na dosyć prostych rozwiązaniach, na dosyć prostych schematach. Dlatego ważne jest to, żeby Z powrotem jak gdyby w jakimś zakresie, przynajmniej niektórzy ludzie doszli do tej hierarchii wartości, które są niezbędne, nieocenione. I właśnie w środowisku takim naturalnym, i to jeszcze na dodatek w bardzo trudnym środowisku i w trudnych warunkach, ludzie poznają, co jest dla nich najważniejsze, a co jest tylko dodatkiem, co jest tą kwestią drugoplanową. Nie da się inaczej tego sformułować, to trzeba po prostu przeżyć. Trzeba się znaleźć w takiej sytuacji i w takich okolicznościach, które umożliwią zrewidowanie tego poglądu na życie i zrewidowanie także swoich potrzeb.